Czy wiesz, że ponad 80% firm z branży OZE popełnia te same błędy przy pozyskiwaniu leadów? Pierwszym błędem są nieodpowiednie leady, czyli trafiamy do złych osób. Nie właśnie do osób, które są potencjalnie zainteresowane tematem związanym z branżą OZE, tylko właśnie które absolutnie nawet nie mają możliwości instalacyjnych, na przykład osoby mieszkające w bloku albo już z wymienionym źródłem ciepła, cokolwiek, co powoduje, że nie jesteśmy w stanie im sprzedać. Zależy nam na tym, żeby nie trafić właśnie do mieszkańców bloków, gdzie po prostu póki co na ten moment nie mamy możliwości, żeby im coś sprzedać, a trafić właśnie do domków jednorodzinnych, u których jeszcze dymek leci z okien, a żeby sprzedać im pompę ciepła, bądź nie mają na dachu fotowoltaiki. I właśnie pierwszym błędem najczęstszym jest docieranie do złych osób, a tym samym jak dotrzeć do innych osób, zmienić treść reklamową, zmienić sposób, w którym mówimy w reklamie, aby dotrzeć właśnie do osób, które będą właścicielami domów, a nie które po prostu interesują się tematem związanym z OZE, ale mieszkają w bloku. Drugi problem i drugi błąd właśnie popełniany przez firmy to jest brak szybkiego kontaktu, czyli im dłużej od momentu zgłoszenia się tej osoby, przesłania jakiegoś zapytania, formularza, cokolwiek do pierwszego kontaktu, im dłużej ten czas trwa, tym jest gorzej, bo ten czas powinien trwać maksymalnie 10 minut. Wiadomo, mówimy tutaj też o godzinach pracy. W momencie, kiedy osoby zgłaszają się wieczorami, zgłaszają się w weekendy, no to nie jesteśmy w stanie do nich wtedy zadzwonić. Ale w takich godzinach pracy 8, 16, 8, 18 powinno to być maksymalnie 10 minut, a w momencie, kiedy te osoby zgłaszały się przez weekend, zadzwonić do nich jak najszybciej po powrocie do normalnych godzin pracy. Zauważyliśmy u naszych klientów wtedy, kiedy jeszcze nie pomagaliśmy im właśnie w szybkim kontakcie, że jeżeli od momentu zgłoszenia się do momentu pierwszego telefonu, w momencie kiedy zmniejszyliśmy czas reakcji maksymalnie do 10 minut, ten odpad leadów, które nie odbierały telefonów, mówiły już na wstępie, że nie są zainteresowane, zmniejszył się nie do 50%, a do 15%. Oczywiście później wychodziło z tego, że część osób nie była kwalifikowana, bo zdarzyło się gdzieś, że właśnie nie było u nich możliwości instalacyjnych, ale sam fakt tego, ile osób mniej właśnie było takich przypadkowych, bądź mniej od razu mówiło z góry, że już kogoś znalazło, że już nie jest zainteresowana tematem, tylko przez czas reakcji właśnie jest dużym znacznikiem. My u naszych klientów robimy coś takiego, że przychodzi im w formie SMS-a zapytanie, cały formularz od klienta, który przesyła i dzięki temu, nawet jak są w trasie, są w stanie w ciągu 10 minut zareagować. Trzecim błędem popełnianym przez firmy często jest to, że uważają, że jeżeli ktoś się zgłosił, To wystarczy, żeby sprzedać. Oczywiście, z tym się zgodzę. Ale to, że ktoś się zgłosił, nie wystarczy, żeby kupił. I wiele osób i wiele firm pomija tą część. Myśli, że jeżeli ktoś prześle do nas krótkie zapytanie, odpowie nam na kilka pytań, to już jest w stanie podpisać z nami umowę. Tak nie do końca jest, bo jeszcze się nie znamy, on jeszcze nie wie dokładnie, jaką jesteśmy firmą, nie poznał jeszcze handlowca, który przyjedzie do niego na spotkanie, bądź będzie do niego dzwonił i nie możemy oczekiwać, że ktoś, kto wypełni krótki formularz, prześle nam kilka pytań, albo nawet niech ten formularz jest długi i odpowie nam na kilkanaście pytań, to dalej nie zapytamy go o numer dowodu. Super, świat byłby piękny, gdyby sytuacja wyglądała tak, że ktoś wypełni nam krótki formularz, odpowie na kilka pytań i już z nami chce podpisać umowę, ale niestety tak nie jest. Nawet jeśli ten formularz byłby bardzo długi, zajmowałby 10 minut, to i tak sam pewnie stwierdzisz, że nawet jakbyś komuś odpowiadał na jakieś pytanie 10 minut, nie znaczy, że podpiszesz z nim umowę. Choćby była najlepsza oferta na świecie, musisz poznać tą osobę, musisz poznać firmę, zobaczyć, z czym to się je. I nie możemy oczekiwać, że jeżeli ktoś się do nas zgłasza, czy właśnie nawet długi formularz, czy krótki formularz, czy nawet zadzwoni prosto do nas do firmy, no to przecież w pierwszej sekundzie nie będzie chciał z nami umowy podpisać. To, że ktoś się zgłasza, wystarczy, żeby sprzedać. Tak, bo jeżeli ta osoba spełnia wszystkie wymogi, że jest możliwość instalacji, na przykład fotowoltaiki, ma miejsce, są przyłącza, mamy po co, czyli się opłaca u niego, ma możliwość zakupu, czyli jest na przykład kredytowanie albo ma gotówkę na to, to super. To wystarczyło, żeby mu sprzedać. Ale to, że on się zgłosił, nie wystarczy, żeby kupił. Jeszcze za tym idzie szereg wielu rzeczy i etapów, czyli szybki kontakt, o czym mówiliśmy właśnie w drugim punkcie, żeby jak najwięcej tych leadów, które się zgłaszają do nas, po prostu wykorzystywać, nie przepalać żadnego budżetu, bądź nie tracić żadnej szansy sprzedażowej. I przede wszystkim za tym idzie, tak jak już wspomniałem, szybki kontakt, spotkanie sprzedażowe, odpowiednia sprzedaż na tym spotkaniu, aby ten klient wiedział, że przyjechał konkretny sprzedawca, a nie po prostu jakiś ofertowicz, żeby przedstawić tylko ofertę i domknięcie sprzedaży. Czyli to, że ta osoba się zgłosiła, to jest pierwszy krok. To jest pierwszy krok, który jest tu, a sprzedaż jest tutaj. I to wystarczy, żeby doprowadzić, ale samo to, że ktoś się zgłosił, nie wystarczy, żeby był tutaj. I wiele osób pomija to. Myśli, że jeśli ktoś wypełnia jakieś zapytanie, to już to jest tak zainteresowana osoba, że na pewno ode mnie kupi. No tak, jest taka możliwość, że ta osoba od ciebie kupi, ale to nie wystarczy, że jeżeli ona da swoje dane kontaktowe i odpowie na kilka pytań, to już od ciebie kupiła. Za tym jeszcze musi iść kilka rzeczy, które doprowadzą do tego, że od ciebie kupi. To są trzy najczęstsze błędy, które widzę, jeśli chodzi o branżę OZE w pozyskiwaniu leadów. I też w rozumieniu trochę, co to jest lead, bo nie możemy mieć takich założeń i oczekiwań do osób, które do nas się zgłaszają w jakimś temacie, już po prostu związanym z OZE, że już z nami podpiszą umowę.
Prawdopodobnie, jeśli jesteś super handlowcem albo w Twojej firmie jest świetny zespół sprzedażowy, to większa część osób, która się zgłasza, będzie tą umowę podpisywać. Ale jak sam zauważyłeś, to, że ta osoba się zgłasza, nie znaczy, że już podpisała umowę. A jeśli Ty chcesz ominąć te błędy i zacząć skutecznie pozyskiwać leady sprzedażowe na właśnie tematy związane z OZE, bądź poszerzać zespół sprzedażowy o leady rekrutacyjne, o nowych handlowców, menadżerów, liderów, to w opisie masz link do mojego kalendarza, kliknij, znajdź wolny termin i umów bezpłatną rozmowę, na której przedstawię Ci, jak możemy pomóc.